Witam wszystkich, tym razem zapraszam do recenzji w wersji preBeta Stalkera Cienia Czarnobyla.
Closer.
Dokładnie jest to wersja 1844 z roku 2004.
Come closer, for Christ's sake.
To jest nasz brat.
You must finish off the dog. He fell off the bridge. When mutants attacked, take this artifact and take it to the dealer. He's waiting. Take the ammo and leave. I ain't gonna make it. Finish the dog.
No więc tak, to jest nasz brat, który został chyba pogryziony przez psy. Kazał nam... O kurwa. Kazał nam zabić psy. Następnie znaleźć artefakt, który prawdopodobnie jest gdzieś koło mostu. I zanieść go do dealera, czyli do znanego nam Sidorowicza. No więc zaczynamy. Gierka jest w bardzo wcześnej fazie testów jeszcze, ponieważ jest z 2004 roku. I co ona ciekawego pokazuje? No tutaj widzimy przede wszystkim, jak miał wyglądać nasz Stalker, tak jak powinien wyglądać, a jak nie wygląda teraz, ponieważ no zepsuli nam twórcy całego Stalkera, o, tak to można powiedzieć. Co od razu nowego rzuca się nam w oczy? Mapa, na której widzimy wszystkie lokalizacje psów razem z opisami. Dzik, ślepy pies, flash, czyli nie wiem, co to znaczy, stalker zombie, ja i nasz brat, no i Sidorowicz. A i tutaj jeszcze są, uwaga, wysokie stężenie anomalii. Użyj swojego detektora, aby ominąć anomalię. Zobaczymy zaraz, jak to fajnie wygląda, to wlezienie w anomalię. O, dupcuś! Słyszę go dobrze.
Okej, idziemy pod most. O cholera. Niech żyje celność. O, o. Pięknie skacze. Muszę go załatwić, bo on mnie denerwuje. No i uciekł mi. A jest. Headshot. O, kolejna porcja spluw. Cześć, Dupcuś. Dobra, no więc idziemy. O, widać tutaj jakiegoś umrzyka. Tutaj piesek gdzieś wyje. W dupę dostał. A poczęstujemy go czymś lepszym.
This is Sparta!
Multikill. Okej, proszę spojrzeć na to. A, jeszcze nie to. No, widzimy, fajna atmosfera. O ty cholero. W grze jest rewelacyjna fizyka, po prostu super. Weźmiemy mu spluwę. W kolejnej części prezentacji pokażę właśnie fizykę. To jest nasz artefakt. O cholera. Leży.
No, nasz most. Cholera, i na niego nie mogę wejść. Co tutaj jeszcze fajnego jest? Oprócz mapki, wejdźmy sobie w nasz plecak. Widać tutaj obracającą animowaną animację broni, amunicji, detektor. Fajnie to wygląda. Spójrzmy na to. Och, cholera. Nie, nie to zamierzałem. Wow, gdzieś walnęło. Spójrzmy, na mapce pojawia się samolot. Widzimy, gdzie on leci. Zeszczelmy wronę. Niech żyje celność. Nie zeszczelimy jej, idziemy dalej. O, słyszymy tutaj kolejne dupcusie. Tu jest dzik. Gdzie jest helikopter? A na razie go nie widać. Co o tej grze można powiedzieć? No tutaj mamy jeden poziom, czyli magazyny wojskowe. Kolejny poziom jest to plansza do demonstracji fizyki w grze, którą też pokażę. Po prostu jest rewelacja, ale to trzeba zobaczyć. No i dwa poziomy jako strzelnica. No tak. Aha, i jeszcze jeden jako pokazania, jak zachowują się postacie podczas upadków, strzałów i tak dalej. Spójrzmy na to. To jest właśnie ta anomalia z wysokim stężeniem. Wypierdala nas w górę. I jeszcze raz. I jeb. Dobra, ale gdzie jest Sidorowicz? Tam. W tamtą stronę trzeba iść, aby dotrzeć do Sidorowicza. No to za ten czas ja pomału dojdę do ziomka, ponieważ gra się trochę ścina podczas nagrywania. Za chwilę wracam.